Michał, 19 października kolejna twoja walka. Zanim porozmawiamy o kolejnym rywalu, o przygotowaniach, troszeczkę wstecz. 29 czerwca w Ostródzie miałeś swój debiut z Łukaszem Zygmuntem. Troszkę z perspektywy czasu. Jak tam ten pojedynek wspominasz?
Witam wszystkich. No, myślę, że to był udany debiut. Jak na pierwszą walkę była to dobra walka. Wiadomo, jeszcze jest kilka elementów, na których trzeba popracować, trzeba cały czas pracować. Obrona, nad obroną trzeba popracować. No a myślę, że był to dobra walka była.
To, co założyliście z trenerem, zostało w tej walce w 100% zrealizowane?
Tak, ja tak sobie ją później przeglądałem na spokojnie, to od pierwszej rundy to myślę, że robiłem to, co powinienem robić. No, walka się podobała, tak? Bo nie była to zła walka.
Kolejny twój pojedynek 19 października w Wieliczce, w kopalni Łukasz Rusiewicz. To będzie kolejny twój przeciwnik. Jak dowiedziałeś się, że właśnie z nim zmierzysz się w ringu, byłeś zadowolony?
Tak, jestem zadowolony, ja chcę takich walk. Myślę, że nie ma na co czekać. Chcę po prostu walczyć z dobrymi zawodnikami i rozwijać się cały czas.
No właśnie, troszeczkę nietypowo. Dopiero co druga twoja będzie walka zawodowa i tak naprawdę miałeś debiut z mocnym zawodnikiem, Zygmuntem, no bo nic nie można złego na jego temat powiedzieć. Naprawdę twardy, solidny zawodnik. Teraz Łukasz Rusiewicz, również mocny zawodnik. Czy właśnie tak chcesz, żeby twoja kariera była prowadzona, tak odważnie?
Tak, myślę, że tak. Mam 24 lata, myślę, że nie ma na co czekać.
W jakiej w tej chwili jesteś formie, nad czym pracujecie?
W formie. Jesteśmy w treningu cały czas od Ostródy, takim lżejszym. Teraz zaczęliśmy mocniejsze treningi około tygodnia temu, już takie mocniejsze. Myślę, że będę przygotowany na 1000%.
A studiowałeś już jakieś nagrania Rusiewicza?
Oglądałem dwie walki, oglądałem walkę z Janikiem i z Zygmuntem.
No właśnie, no i jakie są mocne strony Łukasza Rusiewicza, oprócz tego, że no wiadomo, doświadczenie?
No, doświadczony zawodnik, wiadomo, nie wolno, na pewno nie będę się z nim bił, bo jest to silny zawodnik. Będę boksował swoje.
Czujesz taką przewagę, że nad Łukaszem Rusiewiczem? No bo tak, Łukasz boksował z Zygmuntem, walkę przegrał. Ty w ładnym stylu Zygmunta pokonałeś. Daje to ci taki komfort psychiczny?
Nie wolno żadnego zawodnika lekceważyć i nie lekceważę żadnego zawodnika, ale też nie obawiam się nikogo i jedziemy tam po wygraną walkę.
Jak w ogóle w tej chwili to będzie wyglądało? No bo tak, przygotowujesz się tutaj w Radomskiej Broni, jeździsz też do Warszawy, do Andrzeja Gmitruka, a może jednak tak jak do pierwszej walki pojedziesz do Piotrka Wilczewskiego, do Dzierżoniowa się przygotować na sparingi?
Jeszcze nic nie wiadomo, no, chyba będziemy jeździć do Warszawy, zobaczymy jak to będzie, ale jak dostaniemy telefon, będziemy musieli jechać do Dzierżoniowa, pojedziemy do Dzierżoniowa.
Cały czas wszystko kwestia uzgodnienia. To jeszcze nie wiem, jak to będzie.
A możesz coś więcej powiedzieć właśnie i jak będą sparingi wyglądały, z kim będziesz się przygotowywał?
Jeszcze nic nie wiem. Nie wiem nic na temat sparingów, jeszcze nic nie wiadomo.
Ale czy można liczyć, że to będzie lepiej przygotowane niż to było przed debiutem, no bo wtedy tam był tylko jeden sparring partner, teraz to będzie wyglądało lepiej?
Myślę, że tak. Tutaj już wcześniej sparowałem z Bartłomiejem Krasulskim z Lublina, już mamy ze 4 sparingi za sobą. Ciężkie, bo jest to dobry zawodnik i myślę, że już te 4 sparingi, jeszcze tam parę sparingów lepszych z zawodowcami i będzie dobrze.
A jak w tej chwili stoisz z wagą? Masz jakiś problem ze zbiciem, czy bez problemu mieścisz się w limicie?
No, dzień dzisiejszy to jest 94-95 kg, a myślę, że do walki będzie wszystko dobrze.
Michał, dzięki wielkie za rozmowę, powodzenia i jeszcze parę słów dla czytelników bokser.org.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich czytelników bokser.org. Dziękuję firmie Windor za wsparcie finansowe. Dziękuję bardzo.